Witam i pozdrawiam wszystkich słuchaczy programu Tym żyją kibice. Słuchajcie, słuchajmy i przeżywajmy to wspólnie. Przemysław Babiarz.
Tym żyją kibice.
A w naszym studiu są kibice Ł K S Łomża, Tomek, Piotrek i Patryk. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Już po raz czwarty organizuje, organizujecie, w zasadzie kibice Ł K S u z zarządem Ł K S u organizują akcję Kibice Dzieciom. Powiedzcie, komu będziecie pomagali w tym roku.
W tym roku pomagamy domu, dla domu samotnej matki, który znajduje się w Nieławicach. To jest nieopodal Wizny. Będzie to nasza czwarta akcja, którą organizujemy i właśnie jak wcześniej mówiłem, będzie to dla domu samotnej matki, w którym, dla którego to domu potrzebne jest dosłownie wszystko.
No właśnie, powiedzcie może, jaka jest sytuacja tej placówki.
Sytuacja placówki na dzień dzisiejszy nie wygląda za bardzo kolorowo, tak jakby mogło to się wydawać wielu ludziom. Jest tam naprawdę źle, jeżeli można tak to określić, może w miarę drastycznie. Naprawdę potrzeba wszystkiego. Mogę podać kilka rzeczy, które są potrzebne naprawdę na zaraz. Tak, są to między innymi żywność długoterminowa, typu makaron, ryż i tym podobne rzeczy, artykuły chemiczne wszelkiego rodzaju, sprzęt gospodarstwa domowego. Przede wszystkim na porę, która teraz nadchodzi, odzież zimowa, obuwie.
I to wszystkich rozmiarów, prawda? Bo tam są matki, dzieci.
Tak. Wszystkich rozmiarów, zarówno jak męskie, jak i damskie. Yy, nie wiem, artykuły też dla małych dzieci, dla niemowlaków, typu jakieś pampersy i tym podobne sprawy, tak? Z tego co wiemy, tego też bardzo brakuje. Artykuły papiernicze. Yy, no wiadomo, zabawki, tak? Bo z tego co się orientuję, to też akurat nawet wydawało się, to jest taka błahostka, tylko, za, tylko zabawka, a jednak też tego tam brakuje. No i kosmetyki pierwszej potrzeby, tak? Typu proszek do prania, pasta do zębów i tak dalej. No i przede wszystkim chyba najważniejsza też rzecz, którą tam potrzeba, jest to opał. Jest to opał, którego w, chyba najbardziej brakuje mieszkańcom tamtego, tamtejszego ośrodka.
Powiedzcie, jak wy się w ogóle dowiedzieliście o tym, że jest taki dom, że są tam osoby, które potrzebują pomocy.
To może zacznę trochę od końca. Przez te poprzednie trzy lata, kiedy organizowaliśmy turniej, turnieje i całą zbiórkę dla dzieci z domu dziecka, stwierdziliśmy, że może warto też przyjrzeć się innym placówkom, które także potrzebują pomocy z osób trzecich, tak? I analizując okoliczne ośrodki, właśnie trafiliśmy na ten dom, w nie, na ten dom samotnej matki w Nieławicach. Koledzy wybrali się tam, zobaczyli, jakie tam panują warunki, że nie jest za ciekawie i stwierdziliśmy, że właśnie w tym roku będziemy zbierali te wszystkie produkty pod hasłem Kibice dzieciom właśnie do tamtejszego domu samotnej matki.
Bo rok temu był to Łomżyński Dom Dziecka.
Tak.
Jeszcze chciałem zaznaczyć, że Dom Samotnej Matki w Nieławicach nie jest dotowany przez żadne organizacje państwowe.
Także są wspierani między innymi przez Caritas, no i są ogólnie pod, jakby pod skrzydłem fundacji z Warszawy. Więc szukałem pomocy praktycznie na każdej płaszczyźnie. Gmina Wizna na pewno wspiera tam w jakiś sposób te potrzebujące kobiety i dzieci. No i dlatego uważamy, że na pewno przyda się inna pomoc z zewnątrz, którą możemy my na pewno w jakiś sposób przynieść.
A powiedzcie, ile tam jest mniej więcej osób? Czy to jest dużo, dużo środek?
To znaczy przebywa tam pięćdziesiąt troje dzieci, no i kilkadziesiąt kobiet. Są tam dodatkowo od niedługiego czasu jeszcze kobiety, czy osoby starsze, którymi opiekują się właśnie matki dzieci.
Dobra, wiemy już, co można przynosić i teraz powiedzcie jeszcze, gdzie można przynosić i do kiedy.
No, także zebrane rzeczy i artykuły można przynosić do sklepiku klubowego, który znajduje się na Starym Rynku w Łomży. To jest obok, to jest w budynku, na zewnątrz budynku hali, hali targowej. Można je przynosić codziennie od wtorku do piątku w godzinach od dziesiątej do siedemnastej oraz w soboty od godziny dziesiątej do godziny czternastej.
A czy może je przynieść każdy, nawet kibic Jagiellonii Białystok?
Uważam, że w tej kwestii nie ma jakichkolwiek podziałów, czy, czy ktoś jest kibicem Jagiellonii Białystok, czy Ł K S Łomża, czy Lecha Poznań. Uważam, że to jest tak szczytny cel, że może to przynieść każdy.
W tamtym roku organizowaliście turniej piłkarski. A jak jest w tym roku? Czy w tym roku też będzie turniej?
To znaczy niestety w tym roku musimy ze względu na właśnie organizowaną akcję odpuszczamy sobie turniej dla dzieci z domu dziecka. No niestety zaszła taka sytuacja, że żadna z łomżyńskich firm nie chciała się zbytnio podjąć, przejąć od nas zbytnio tej roli, a jeżeli chcieliśmy robić dwie akcje na raz, to niestety nie wychodziło to z powodzeniem, więc niestety w tym roku musieliśmy odpuścić sobie Dom dziecka.
Powiedzcie, jak odzew? Czy ludzie przynoszą te rzeczy?
Tak, ludzie zaczęli przynosić rzeczy do sklepiku klubowego. Tak samo odzywają się, że mają jakieś stare pralki, jakieś soki, sokowirówki, no sprzęt gospodarstwa domowego potrzebny. Jeżeli chodzi o jakiś transport, żeby to przywieźć, więc nie ma problemu. Możemy się tym zająć, wystarczy przyjść do sklepiku klubowego, zostawić do siebie kontakt, tak jak ludzie robią. Na pewno się odezwiemy i to zabierzemy, zrobimy z tym to, co trzeba.
A kiedy to zawieziecie, powiedzcie?
Znaczy, planowana data zakończenia akcji to jest dwudziestego pierwszego grudnia. A, i postaramy się oczywiście przed świętami Bożego Narodzenia wszystko zawieźć tam do domu dziecka.
i obdarować potrzebujące tam osoby.
I na sam koniec zaprośmy może na waszą stronę internetową, bo o, na tej stronie można o wszystkim doskonale przeczytać, co, gdzie, kiedy i jak.
Tak, zapraszamy na naszą stronę internetową, gdzie dowiedzą się Państwo wszystkich niezbędnych informacji, może których tutaj nie wymieniliśmy. Jest to strona w w w kropka l k s a c kropka net.
A przypomnę, że moimi gośćmi byli Tomek, Piotrek i Patryk, kibice Ł K S Łomża. Dziękuję za rozmowę.
Dziękujemy.
Tym żyją kibice.